Badania medyczne dowiodły, że wdzięczność jest cechą emocjonalną, najbardziej korzystną dla zdrowia fizycznego i wyzdrowienia. Wdzięczni ludzie przeważnie są szczęśliwsi i bardziej zadowoleni z ży- życia i mogą rzeczywiście żyć dłużej. Pewien naukowiec badający temat wdzięczności i jego wpływu na zmniejszenie stresu czy nadciśnienia powiedział: wdzięczne serce może być zdrowym sercem. Modlitwa posiada wiele z takich zdrowotnych aspektów, więc zapraszam do kolejnego odcinka z serii Modlitwa a relacja. W Indiach żyła pe- pewna starsza kobieta cierpiąca na trąd. Jej ciało było już doszczętnie zniszczone. Jednak każdej niedzieli wcześnie rano witała każdego, kto wchodził do, do kościoła. Często była pie- pierwsza, by pocieszyć kogoś w smutku i pomodlić się. Jej postawa pokazuje, że wdzięczność jest sprawą decyzji, a nie wynikiem czy czynników zewnętrznych. Pewien wierzący mężczyzna, który ciężko choruje od ponad dwudziestu trzech lat, wypowiedział takie ciekawe słowa odnośnie wiary w cud i wierności temu, który czyni wszystko we-, według swojej woli. Dziecięca wiara ma jedną poważną wadę. Stawia wszystko na przysz-, przyszłość, na pożądaną zmianę. W niektórych przypadkach zmiana nigdy nie nastąpi. Jeśli będziesz czekał, aż będziesz zdrowy, albo dostaniesz pracę, albo ożenisz się, albo stanie się coś innego, o co, po-, o co prosisz, to możesz niczego nie osiągnąć. Żyć z Jezusem można tylko w chwili obecnej. Ta chwila jest wszystkim, na co mogę liczyć. Paweł w jednym ze swoich listów opisał siebie jako uciskanego, lecz nie poddającego się zwątpieniu, żyjącego w niedostatku, lecz nie zrozpaczonego, prześladowanego, lecz nieosamotnionego, powalonego na ziemię, lecz niepokonanego. Poznał inną wiarę, tę, która nie likwiduje trudności, lecz mimo to trwa. Wierność, w której słabość zmienia się w siłę, a modlitwy o uzdrowienie w modlitwach akceptacji. Apostoł Paweł opisuje osobisty dylemat, gdy siedział w rzymskim więzieniu, rozmyślając o wszystkich trudach, które przeżywał. Śmierć się jawiła jako pożądana ulga. W końcu będzie mógł być z Chrystusem, co jest o wiele lepsze od obecnego stanu. W końcu chwała przyszłych wie-, wieków zwycięży nad kłopotami. W końcu będzie miał nowe ciało, uzdrowienie z ran i siniaków. Modlił się o jedno. Chrystus będzie uwielbiony w moim ciele, czy to przez życie, czy przez śmierć. Paweł znalazł sposób, by wypełnić nakaz Jezusa. Nie martwcie się o swoje życie.
Pogodził się ze swoją śmiertelnością i nie miał obsesji na, na punkcie zdrowia. Uświadomił sobie, że czas, który spędzamy na ziemi, ze wszystkimi jego radościami, smutkami, triumfami i klęskami, jest tylko przygotowaniem. Paweł był przygotowany, by umrzeć. Jeśli kiedykolwiek mieliście okazję być w hospicjum, to wie, wiecie, że, że są tam osoby, które są bliżej niż dalej tego, co nieuniknione. Średni pobyt chorego w hospicjum to dwa tygodnie, czyli można powiedzieć, że jest to miejsce przygotowania do śmierci. Śmierć dla każdego człowieka jest procesem re- rezygnacji, przywiązania, kre- krewni, przyjaźnie, majątek czy, czy tożsamość. W chwili śmierci rezygnujemy z tego wszystkiego, co było naszym ży- ży- życiem. Dla osoby w hospicjum ostateczny te, te termin, który większość z nas usiłuje ignorować, narzuca się sam. Dla chrześcijanina śmierć to także oczekiwanie na nowy początek. Rezygnujemy z ciał, które nam służyły, niezbyt doskonałych, ale wystarczających, w zamian za nowe cia- ciało. Rezygnujemy z życia, które znamy, naznaczone łaską i przyjemnością, lecz również złem i bólem, w zamian za obietnicę życia doskonałego. Rezygnujemy z mętliku doktryny i chwiejnej wiary za oczekiwaną pewność. Do tej zmiany przygotowujemy się przez całe życie. Pewien teolog po- powiedział, największą tragedią w życiu nie jest modlitwa, która nie została wysłuchana, lecz ta, która nie została wypowiedziana. Pewien profesor teologii napisał książkę pod tytułem Tracić czas z, Bo- z Bogiem. Już samo wybranie te- tego tytułu przez wydawcę wiele mówi o współczesnym życiu, gdyż w historii całe armie mnichów i zakonnic traciły czas z, Bo- z Bogiem. Takie mieli powołanie. Z własnego do- doświadczenia wiem, że czas spędzony z Bogiem nigdy nie jest stracony. Czy tracimy czas, kiedy towarzyszymy naszym najbliższym, kiedy chorują lub potrzebują naszej opieki? Przebywanie z kimś, kogo się kocha, nie jest stratą czasu, zwłaszcza gdy tym kimś jest Bóg. Biblijna Ma- Marta narzekała, że Maria traci czas, siedząc u stóp Jezusa, choć było tyle pracy. Judasz ganił Marię, że marnuje drogie perfumy, wylewając je na Jezusa. Czas spędzony na modlitwie wydaje się stracony komuś, kto ma inne priorytety niż relacja z Bogiem. Dlatego jednak kto kocha Boga, żaden akt nie jest bardziej owocny ani potrzebny od modlitwy. Zbyt często modlitwę wypierają inne zajęcia, których rezultaty są dla mnie namacalne i widoczne. Wiele korzyści z modlenia się ujawnia się poza sceną, pod poziomem świadomości, w sposób trudny do zmierzenia. Sam proces tracenia czasu z, z Bogiem zmienia mnie od wewnątrz.
Dziecko nie postanawia, będę naśladować tatusia, następnie zaczynając ćwiczyć postawę, maniery i modulację głosu, które zdradzałyby jego nadzwyczajne podobieństwo do taty. Przejmuje cechy rodzinne nieświadomie, przez stały kontakt. Pewien francuski lekarz, który otrzymał Nagrodę Nobla w dziedzinie medycyny, opublikował w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku książkę sławiącą terapeutyczną wartość modlitwy. Módl się regularnie, radził, a stwierdzisz, że twoje życie będzie lepsze. Już sama postawa, odprężone ciało, złożone dłonie, zgięte kolana ma korzyści zdrowotne. Modlitwa pomaga nam rozwiązać emocjonalne problemy, pozbyć się poczucia winy i pokonać negatywizm. A przez zwerbalizowanie te, tego, co znajduje się we wnętrzu, modlący praktykuje coś na kształt autoterapii. Wartość terapeutyczna modlitwy chrześcijańskiej pojawia się jako jej następstwo, a nie cel. Jezus obiecał, że przyniesiemy o owoc, jeśli będziemy złączeni z krzewem winnym. Nasze zadanie polega na, na tym, żebyśmy byli złączeni, żebyśmy trwali. O nic się już nie martwcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. Szybkie przypomnienie biografii pa- Pawła. Więzienie, przerażające eskapady, publiczne debaty, pobicia, choroby, katastrofa mo- mo- morska sprawia, że ta rada wydaje się niemal niezrozumiała, zwłaszcza że ten list był pisany w więzieniu. Dalej opisuje, a pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Apostoł Piotr w, li- w liście adresowanym do ludzi znoszących prześladowania udziela podobnej rady. Wszystkie troski wasze przerzućcie na Niego, gdyż Jemu zależy na was. Nieraz niepokój trzyma nas z dala od modlitwy. Musimy zobaczyć w modlitwie sposób, dzięki któremu będziemy mogli ten niepokój zde- zdeponować, nazywając swoje zmartwienia możliwie najbardziej konkretnie i prosząc Boga o uwolnienie nas od ciężarów. Jezus, przyjmowany jako cudotwórca i Zbawiciel Izraela, był naciskany przez tłumy błagające go, aby rozwiązał rodzinne problemy, uzdrowił z chorób, pobłogosławił dzieci, ocalił naród czy wypędził złe, złe duchy. Czasami po całym dniu wypełniony cudzymi niepokojami wstawał wczesnym rankiem na długo przed świtem i modlił się. Czasami uciekał przed oszalałym tłumem i płynął na drugi brzeg jeziora w poszukiwaniu pokoju i ciszy. Dla niego modlitwa była ucieczką. Własny niepokój przed cierpieniem i śmiercią zostawił w Ogrójcu, zanim poszedł na proces i ukrzyżowanie, które, jak wiedział, go czekają. Jezus wiedział, na czym polega sekret przekazywania niepokoju Bogu.
Pewien osiemnastowieczny mistyk po powiedział, aby modlitwa była zdrowa, musi być pokorna, pełna czci, ko- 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 kochająca, ufna i wytrwała. Innymi słowy, musi być dokładnym przeciwieństwem niecierpliwości. Wiele modlitw w Biblii wypływa z aktu czekania. Abraham i Sara czekający na dziecko, ja, ja, Jakub czekający siedem lat na żonę i potem kolejne siedem lat, gdy został oszukany przez teścia. I Izraelici czekający całe wieki na wyzwolenie i Mojżesz czekający czterdzieści lat na, na wezwanie, aby stanął na czele narodu, a potem kolejne czterdzieści lat na wejście do ziemi obiecanej, do której w końcu nie wszedł. Dawid czekający w jaskiniach na obiecaną koronację, prorocy czekający na spełnienie własnych dziwnych przepowiedni. Maria i Józef, Elżbieta i Zachariasz, a Anna i Symeon, czekający jak większość Żydów na Mesjasza. Uczniowie niecierpliwie czekający, by Jezus postąpił jak potężny Mesjasz, którego pragnęli. Bóg stojący ponad czasem wymaga dojrzałej wiary, z którą wiążą się opóźnienia. Tak było w przypadku wszystkich tych lu- ludzi, mające być dla nas próbą. Cierpliwość jest jedyną oznaką dojrzałości, cechą, którą można rozwinąć tylko dzięki upływowi czasu. Jak można zauważyć, modlitwa jest narzędziem, by nie tracić nadziei, nawet gdy nasza rzeczywistość aktualnie nam ją zabiera. By pokornie zaakceptować i już cieszyć się ży- życiem, jakie dał nam Bóg. Bóg także uczy nas w modlitwie czekać cierpliwie na wypełnienie Jego własnych ob- obietnic. Nawet jeśli na ich wypełnienie będziemy musieli poczekać, aż On ponownie do nas przyjdzie i zabierze nas do swojej ojczyzny w niebie. Jeśli chciałbyś poprosić o modlitwę w jakiejkolwiek sprawie, to napisz w komentarzu poniżej. Jeśli masz potrzebę z kimś porozmawiać, to napisz do nas pod adres mailowy pastor małpa kościół początek kropka p l bez polskich zna-, znaków. Cieszę się, że wysłuchałeś tego do końca. Jeśli podobało się Tobie, to proszę daj łapkę w górę. Jeśli chcesz być z nami na bieżąco, to zasubskrybuj nasz kanał, a jeśli chciałbyś nim pokrzepić innych, udostępnij go gdzie tylko chcesz. Zajrzyj do poprzednich naszych rozważań na naszym kanale na YouTubie, wpisując Kościół Początek. Trzymajcie się. W imieniu Kościoła Początek życzymy Wam przede wszystkim zdrowia i doświadczania wielu zdrowotnych i uwalniających aspektów modlitwy.